Zajebiste, ale nie mają tych wykończeń fajnych Kryzmatyczne są zajebiste tee, tee. Kurwa no. Jedne? Zatłucie to. to Co to było kurwa? Jajca, Tupka Ale jajca Ale <gryzmaty> jajca Jak berety Jak berety ja mam flash, ja mam flesz. Blindy, boleś. Ląk, long, long. Elbow, elbow, Long, long, long Elbow, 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 Elbow. I can play retek. I think it will be ice. okay. Pierwsza to crab kakiet. Zbrago. Tak. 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 jest Tak. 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 Tak.

Man. Man, ik love you. 7 HP? <laughs> hey, push Ja, hey. yeah, push, push, een push. seconde. Oh, okay, oh, kurwa, oh. Oh, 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 kurwa. <laughs> Ten Oh, ik Ten, pierdolone oven. Just...

Backside wolf. Go go wolf. One long. One city, one elbow, one long. Elbow. One twenty on sky, one twenty on sky. City. Watch out elbow. Last player standing. So, Tortoise HP, what's it? Nice. Good job, huh? Three guys backside. Bro. Oh my god. Zay no. się. NICE <laughs> Ja pierdole, go unistel sowa go unistel, go unistel, go unistel, go unistel